Dlaczego Was zachęcam do nabycia tej drewnianej deski? Pamiętajmy o tym, że używanie wszelkich produktów, które nie są firmowane logiem Thermomix, nie są oryginalnymi częściami, skutkuje tym, że możecie utracić swoją gwarancję. Ta deska natomiast jest rewelacyjna. Po pierwsze, yy, pomaga nam w utrzymaniu właściwej pozycji w Thermomixie. Wiemy, że w Thermomixem nie możemy przesuwać, możemy go jedynie przenosić z miejsca na miejsce. Jest to dość ciężki sprzęt, więc może nam być trudno. Dlatego firma wyszła nam z pomocą, wydając właśnie taką deskę. Wartość tego prezentu jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest pięknie ologowana, zobaczcie. Ma przepięknie wyfrezowane otwory, które służą jako podstawki do naszych nóżek w Thermomixie. Tu z tyłu natomiast jest świetnie wyprofilowana, co nam ułatwia przesuwanie urządzenia. W takiej pozycji, kiedy mamy Thermomix, możemy nim swobodnie sobie operować, ponieważ zobaczcie, kładę go sobie w odpowiednich miejscach. Mam pewność, że nawet przy wyrabianiu ciasta drożdżowego urządzenie nie będzie nam goniło po blacie i dzięki tym wyprofilowanym tutaj otworom możemy swobodnie sobie Thermomix przesuwać w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu. Pamiętajcie, ta deska w tym miesiącu jeszcze jest w katalogu prezentów. Za każde polecenie, które zakończy się kupnem Thermomixa, tą deskę otrzymujecie ode mnie. Także chwytajcie za telefony, dzwońcie, czekam na Wasze wiadomości i zapraszam serdecznie.